Gdzie to kurwa? Z łódzkimi blachami w Poznaniu.
Jak cię No.
Wypierdalaj.
Siemano widzowie, pierwszy vlog na kanale Lucky Box. Lecimy do Poznania. Od chuja jest drogi. Za jakieś, myślę, 4 godzinki dojedziemy. Nowy wygląd boxów jest, koszulki dzisiaj podobno dowalone, szef tak powiedział, nie wiem, zobaczymy, co to będzie. No i co, widzimy się w Poznaniu. Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentarze dawajcie, im więcej tego będzie, więcej rozdawań, więcej boxów dla was, będzie mniej, wcale nie będę przyjeżdżał do was i nie będziecie mieć koszulek, no co mam powiedzieć. Takie są realia w tej Polsce. Za nami jest pan doktor. To jest jedna z person, która będzie występować na kanale. Pamiętajcie, pan doktor za kamerą jest Kevin De Bruyne. Oczywiście wielki pit stop, pit stop do Poznania. Doktor jest z tego znany, że musi mieć 10 pit stopów. Jak gdzieś jedzie, zostało 90 km, jak dobrze widzę. 16:30, zanim dojdziemy, będzie 17. Na Instagramie pisaliśmy, że będziemy o 17 tak będziemy, kurwa, bo Lucky Boxy są punktualne i wy też macie być punktualni. Pogoda do dupy. Jak będzie padać, to będzie lipa. No ale niby tam patrzyliśmy, to ma nie padać. No co mam powiedzieć? Może jakiś opowiem żart. Żart jest taki. Co to jest? Chodzi po piwnicy i robi chlip chlap. Osoba, która dobrze odpowie w komentarzu, dostanie teraz werble, werble, o kurde, to doktor idzie werble, batona Grześka dostanie. Ale przerywamy nagranie, bo tu doktor wchodzi, jedziemy dalej. Dotarliśmy do Poznania, trochę to potrwało oczywiście przez pit stopy tutaj doktora Drogby. 9 boksów mamy, pakowałem dopiero co te koszulki, koszulki są mega mocne. Jest godzina, już mówię, która? Za 18, no 10 minut, 15 dojdziemy. Jak mówiłem, Lucky Boxy są punktualne, o 17 będziemy idealnie na miejscu. No i co, zaraz trochę przebitek będziecie mieć, uważaj, Kevin De Bruyne się tam nie wywal. Zaraz jakieś przebitki pewnie wlecą z pakowania, z drogi też tam pewnie wlecą, zobaczymy, jak to zmontuje pan Kevin De Bruyne. No i co, lecimy, dawać.
Louis.
Oczywiście jesteśmy już po rozdawaniu, myślę, że wirale będą mocne. Tutaj wyczułam kilka wirali, zobaczymy, jak to będzie 9 boksów, zgarniętych 9 koszulek. Według mnie bardzo dobrych, z Newcastle była też koszulka z nowego sezonu, no co, lecimy coś zjeść, bo widzicie, jestem gruby, muszę coś zjeść, <laughs> kurwa. Bo słyszałem, że papajsy to są, doktor powiedział, że są papajsy, no to co, lecimy.
Good morning. Wracamy z Poznania, wracamy, bo przypominam, że z nami jest jeszcze doktor i Kevin De Bruyne, jeszcze jeden. No co zajebiście było we Wrocławiu według mnie. Chuj osób, <laughs> żeby miał co wypikować. No bo osób, pomysłów, no też nawet było kilka spoko. Kilka wirali będzie chyba. A zaraz w ogóle jak deszcz pierdolnie, pokaż tu De Bruyne. Co kurwa, chmury niezłe są. A to jeszcze 4 godziny drogi, godzina 20 drogi mi się lekko pomyliło. No, godzina 20, bo my jesteśmy ogólnie z tego, z Krakowa. A już jesteśmy w trzeciej, 3/4 trasy. A jeszcze na stacji trzeba zajechać, bo tu Skoda kurwa 20 litrów na 100 pali. To jest taka strzała. No i co, na stacji chyba dogramy zakończenie. O, tu doktor powiedział, że za 5 km stacja będzie. Co ja mogę jeszcze powiedzieć? W komentarzach macie pisać, gdzie mam przyjechać, bo ja jeżdżę po całej Polsce, jak możecie wiedzieć, już ostatnio w Sochaczewie, u Gołta Kiwiego, ale tu na Kiwie, tu z Kiwim będą dymy, bo to już ludzie są wkurwieni, wyzywają go, ale proszę szanować Kiwiego. Za tydzień jedziemy też do mocnego gościa, nie możemy zdradzać, ale kolejny jest, kolejny gwiazdor. Co mam powiedzieć, może jakiś taki żarcik. Co to jest? Jest w worku, a nic nie waży. Już pomyśleliście? Dziura! Taki żarcik, kosmonaucik, nie wiem, czy tak się mówi teraz, bo jestem trochę boomerem, tylko wiem, że się mówi PDD. Co tam się jeszcze mówi? Nie wiem, De Bruyne mówił o dachach. Ja w ogóle w Poznaniu jestem, bo ja ogólnie jestem z Krakowa, ale mam blachy łódzkie. No jakiś gościu do mnie coś tam, ej, wyjebać ci, ja mu powiedziałem, jak ci spotkam, to ci powiem. Lekko tutaj było, czy zadrapanie jakieś mam, tu jakieś też zadrapanie mam. No a co, dostał strzały.
<laughs> Przypomniał mu się, nie, ten gościu Sylwester miał chyba trochę wcześniej, bo co dzisiaj mamy? Bo ten vlog był w ogóle nagrywany 27 lipca, Sylwester miał trochę wcześniej gość, no ale co ja mam powiedzieć? Vlogi co tydzień będą latać, tylko mają tu się zgadzać z wyświetlenia. Wyświetlenia, lajki. Będzie git, będą vlogi, nie będzie git, tyle będzie, o, tyle będzie. No, jak tu powiedział doktor Drogba, wielki chuj będzie. No co mam powiedzieć, takie życie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. To jest w ogóle tego, doktora Drogby, fura. V12 3.0 to mówiłem, 20 litrów na 100 pali to 20 litrów na 100 jak jadę ekonomicznie oczywiście, bo jak zapierdalam to do 35 pali.
Zjazd masz.
O, mam zjazd, dobra, bo ja zjeżdżam na stację zaraz. Jak można zobaczyć, to <laughs> jednak no i tu jednak wielki chuj stacja, bo to jest dla elektryków, a nie ma takich samochodów jak elektryki, to są jakieś gówna, o tu wymówka motoryzacyjna się odpaliła i się na autach tak znam jak nie wiem, jak na mszy, na odprawianiu mszy.
Jest stacja, ale dla elektryków. Pierwszy
No, co mam powiedzieć jeszcze? Ja tak se lubię niekiedy nie wiem, czy wy mnie będziecie słuchać w ogóle, czy to przewiniecie w ale jeżeli mnie słuchacie, to napiszcie w komentarzu doktor Drogba, to ja wam przypnę serduszko.
Nawet doktor Drogba polubi.
Doktor Drogba wam <laughs> polubi z prawdziwego konta, bo doktor Drogba, to ja wam powiem, jest utalentowany muzycznie.
Prawdziwego.
I może tam kiedyś jakieś liki polecą, że on tu jakimś piosenkarzem jest, a tu nic nie będę <laughs> mówił, bo to jest potencjał wielki. Co mogę powiedzieć? Ostatnio, ja o piłce nożnej, może teraz taki kącik piłkarski. Manchester United wygrał z West Hamem 2-1. Bruno Fernandes 2 gole, no co mam powiedzieć, to jeden z lepszych pomocników chyba na ten moment na świecie. Zaraz obok Casemiro i <laughs> obok Ugarte, nie no, żartuję, Bruno Fernandes jeden z pomocników najlepszych. Gdyby grał w takim Realu czy jakimś klubie, który jest mocny, to według mnie by miał szansę na złotą piłkę, ale no w United sobie tej złotej piłki nie zdobędzie i nawet nie chciał odejść z tego United, więc szacunek dla niego. Co mam powiedzieć? Może powiem, jak typuję Manchester United na nowy sezon. W Lidze Mistrzów, a nie, w Lidze Mistrzów nie grają, to w Lidze Europy też nie, w Lidze Konferencji też nie. W Premier League top 4 zdobędą, jakiś Carabao Cup wygrają, w FA Cup odpadną szybko.
No i co mam powiedzieć? Tak, zajebiście by było, ale pewnie wyjdzie wielki chuj cybel. Będzie dalej się nieobecnie, pewnie przez cały sezon gościu będzie miał pióropusz po łbie. <laughs> Jakby już nie, oczywiście pozdrawiam decybel, nie, że się śmieję z ciebie. No ale co mam powiedzieć? Hala Madrid, skład spłakany, kibice w Barcelonie, podobało mi się to, nikt to. No, co mam powiedzieć, Real po mistrza, United po top 4 i będzie sezon zajebisty. Jest to jakaś stacja? No nie, ale stacji nie ma, zaraz mi się benzyna skończy i nie dojadę. Będą mnie musieli eskortować. Jak króla, no w sumie król Anuel. A nie, jestem cesarz. A, dobra. Co ze mnie zrobili jakiegoś cesarza, jak jestem zwykłym człowiekiem, widzicie, że sobie jak zwykły człowiek. Dobra, bo pewnie już było, wy pewnie wyłączy... No, za 10 km. Tak czy siak pewnie wyłączyliście od tego mojego p***nia, to się słuchać nie da, jestem na co dzień ogólnie nudnym człowiekiem, no tyle mam do powiedzenia. Pozdrawiam, mówił to ja, Anuel, dziękuję. Pewnie nikt nie dotarł do tego momentu w filmie, ale niestety już koniec tego filmu. Lajkujcie, subskrybujcie, najważniejsze, zamawiajcie boksy ze strony Lucky Box. Instagram, mój jeszcze Instagram tu wleci, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, żeby miał co ten Kevin De Bruyne robić.
Ej, kurwa, nie tak.
Ja.
Raz tylko, bo teraz w kapucie będę w kapucie montował.
<laughs> Dobra, w ogóle patrzcie, jakie niebo zajebiste, co nie? Mi się podoba. Miało padać, nic nie pada. Dobra, co mam powiedzieć? Dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, zamawiajcie boksy, dzięki!
Ice on my neck cost like 5K.